A co ty tak jęczysz?
Proszę pani, bo ja mam problem. Napiłem się tej wody, jakąś partię polityczną założyłem, czacha mi dymi, głos mi się łamie, wszystkie włosy z głowy mi wyparowały. Jezus Maria.
Słuchaj, Grzesiu, jak się na ciebie patrzę, to na pierwszy rzut oka wygląda mi to na problem psychoizotermiczno-baryczny. Ale spokojnie, Grzesiu, ja doktorat mam, ja cię wyleczę. Czekaj sekundkę. Dobra, leż. Ale gdzie mi po trawie chodzisz? Ale Grzesiu, nogi z koca! Nogi z koca, Grzesiu! No, teraz mnie słuchaj, bo to trudne jest. Użyję na tobie metodę czeskiej hipnozy. Zrelaksuj się i mu rób to, co mówię. Jedna ręka raz, potem noga do góry lecisz yy, dwa i na bok trzy. Grzesiu, teraz przypomnij sobie twoje pierwsze wspomnienie z dzieciństwa.
Miałem trzynaście lat, nie? Udzielałem wywiadu telewizji Al Jazeera na temat łucznictwa w Polsce na przełomie trzynastego i czternastego wieku. A w ogóle to byłem tam przypadkiem, bo akurat byłem na wyprawie krzyżowej.
Brzmi jak typowe aborygeńskie schorzenie, a woda wypita z wodopoju jedynie je uaktywniła. Teraz, Grzesiu, zajrzyj szerzej w swoją przeszłość.
Okna szerzej, okna!
Co?
Torba szerzej!
Co?
Ryngraf szerzej, o Jezu!
Nie, Grzesiu! Nie ryngraf! Szerzej w twoją przeszłość.
Ups, grawitacja, dziewięć osiemdziesiąt jeden metra na sekundę kwadrat.
Co?
Jajco, dawaj pierwiastek z dwudziestu pięciu.
Co?
Jajco, pintaka na chipsy, frajerze.
A, a może być bez grosika?
Może. Spłyń. Skejcie?
Cześć, Grzegorz.
Cześć, Marzena.
Zna moje imię. Słuchaj, no bo podobno jest dzisiaj dyskoteka w szkole. No i tak się zastanawiałam. Może moglibyśmy pójść jako taka para?
Para, czyli dwa osobniki, czy para jako substancja w fazie gazowej, a może para jako dawna moneta turecka?
Ale ty jesteś mega mądry?
Powiedz mi coś, czego nie wiem, baby.
No, no chyba się nie da.
No dobra, chyba nie. Ubierz się ładnie, podkreśl kształty, wpadnę do ciebie po dziewiętnastej.
Dziewczyny!
Spłyń.
Ejo, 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 Grigi! Ty, a ty się z Baśką czasem też nie umówiłeś?
I Aśką, i Anetą, i Anką. Pamiętaj, że większość ssaków jest poligamiczna.
Eee, nie no, Grigi! Ty jesteś gość! Dobra, ja lecę, bo mam zgrupowanie juniorów rugby. Eluwa!
Grzegorz, ja mam dla ciebie bardzo złe informacje. Otóż pani dyrektor wzywa cię do swojego gabinetu, bo ktoś jej podkablował, jak potraktowałeś tego pierwszaka z hulajnogą dzisiaj rano.
Ale to jego wina, że nie zna pierwiastka z dwudziestu pięciu.
Ale to ty się wytłumaczysz, pani dyrektor. Ja tu jestem w zupełnie innej sprawie. Otóż w dniu dzisiejszym widziałam w twojej teczce spe...
Dzisiaj. Poprawna forma to dzisiaj.
Widziałam w twojej teczce specyfik o bardzo wdzięcznej nazwie Pocałunek Fakira. I słyszałam, że chcesz go rozprowadzać na dyskotece i chciałam ci tylko zakomunikować, że jesteś już u dyra. Pa.
U Smyra. O, a co tu pisze? Trybuna Ludzi. Złota piłka dla Mariana Banasia za wykiwanie Kaczyńskiego. Banaś jest niczym Frankenstein. Kaczyński stworzył potwora. O, a tak będą wyglądać gry komputerowe za sto lat. Do wyboru będą następujące klasy postaci: snajper, historyk, wosista, barbarzyńca, gladiator, druid i jedna zablokowana? Profesor oświaty? Hmm, ciekawe. Cze-
Cześć!
Gośka się dowiedziała, że będziemy rozprowadzać pocałunek fakira na dyskotece. Mydło jest?
Ta.
Cisowianka jest?
Ta.
Teksty źródłowe są?
Ta.
To dobrze. Po ile sprzedajemy?
Dwadzieścia.
Trochę mało, ale może być. Spłyń. No dobra, kiedyś w końcu muszę go przeczytać. Drogi Grzesiu.
Nasze ostatnie spotkanie było niesamowite. No tak, ale tak! Czułem się na nim jak Staś Poniatowski na spotkaniu dyplomatycznym z Katarzyną Wielką. No tak, ale tak, no! Drogi panie! Twoja erudycja, głos, włosy.
Tego nie opisuje nawet statystyka. No tak, ale tak, proszę państwa. Wiem, zasmuciłem cię, że nie pojawię się na dyskotece, ale wiesz, wszyscy cały czas pamiętają o tej studniówce. No tak, ale tak, no nie poradzę nic na to, no. Podoba mi się pseudonim, jaki mi nadałeś. Asystent. Asystent! Jak to pięknie brzmi! No tak, ale tak, drogi panie. Muszę już iść, bo mama woła mnie na jogurt z Polakowskiego. To jest najlepsze danie w tej szkole, a drogi panie, no tak, tak. Twój na zawsze, Sokalski.
Sokalski. O. Sokalski, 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 Sokalski. Dajcie mi Sokalskiego!
W tysiąc pięćset sześćdziesiątym ósmym odcinku doktor Mauz, doktor Mauz po raz tysiąc pięćset sześćdziesiąty ósmy nie uratowała żadnego pacjenta. Zapraszamy za tydzień.